Rada Miejska w Baranowie Sandomierskim podczas ostatniej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku sesji uchwaliła budżet na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dzięki zaangażowaniu i pracy wykonanej w poprzednich tygodniach sesja budżetowa przebiegła sprawnie i spokojnie. Ostatecznie najważniejsza dla funkcjonowania samorządu uchwała zyskała poparcie wszystkich radnych. Znalazły się w niej kolejne duże i ważne dla mieszkańców inwestycje. W budżecie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zaplanowano dochody na poziomie ponad pięćdziesięciu sześciu milionów ośmiuset tysięcy złotych. Wydatki wedle planów mają wynieść ponad sześćdziesiąt sześć milionów dwieście tysięcy złotych. Deficyt budżetowy wynosi więc ponad dziewięć milionów czterysta tysięcy złotych i ma zostać pokryty między innymi wolnymi środkami oraz przychodami z tytułu kredytów długoterminowych.
Tutaj trzeba wziąć pod uwagę możliwości gminy w zaciąganiu kredytów i dochody tej gminy. W związku z tym jest to budżet na obecne potrzeby gminy i w miarę możliwości finansowej gminy. Także nie wychodzimy ponad to, żeby nie zadłużamy się ponad to, natomiast staramy się, żeby te najważniejsze potrzeby mieszkańców, a więc przede wszystkim kanaliz- kanalizacja, jak również drogi publiczne, chodniki były realizowane. Także jest to dosyć ambitny budżet i mówię, chodzi o to, żeby ten budżet był bezpieczny i nie, i nie sprawiał problemów w następnych latach.
Budżet jest jakby cały czas ambitny, czyli kolejny rok realizujemy ambitne zadania, jeśli chodzi tutaj zadania inwestycyjne w ramach naszego samorządu. Rok mijający to były przede wszystkim zadania drogowe, no dwie duże inwestycje zrealizowane ze środków inwestycji strategicznych Polskiego Ładu, czyli tak zwana droga przez Wałkę i, i tutaj łącznik dróg wojewódzkich dziewięćdziesiąt osiem pięć i osiemset siedemdziesiąt dwa. W roku przyszłym no to też w dużej mierze zadania dofinansowanie właśnie z drugiej edycji Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład.
W sumie na zadania inwestycyjne zostanie przeznaczone około siedemnaście milionów złotych. Jakie są najważniejsze z nich?
Przebudowa Domu Ludowego w miejscowości Suchorzów, następnie modernizacja szkoły w miejscowości Dąbrowica, przebudowa przedszkola w miejscowości Baranów Sandomierskim wraz z utworzeniem żłobka. Będziemy składać wniosek o, o, o utworzenie na terenie naszej gminy klubu Senior Plus, czyli też miejsca do takiego spotkań dla, dla seniorów. Dalsza część rozbudowy ścieżek, przy ścieżek rowerowych przy drodze wojewódzkiej osiemset siedemdziesiąt dwa. Mam nadzieję, że też uda się zrealizować kawałek chodnika przy drodze wojewódzkiej dziewięćset osiemdziesiąt pięć w Baranowie Sandomierskim. Także zakres tych prac, które planujemy, no jest dosyć szeroki i, i mam nadzieję, że sytuacja będzie taka, że pozwoli w pełni ten zakres prac zrealizować.
Znaczna część jest tutaj pozyskanych środków. Tu trzeba podkreślić bardzo duży wkład posła, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pana Zbigniewa Chmielowca, jak również panu, panią Ewę Draus i wiceministra pana Webera. Jest tutaj ta współpraca między samorządem a przedstawicielami naszego parlamentu jest bardzo dobra i dzięki temu również te, widać te rezultaty. Także nie, nie pozostajemy bez echa, nie, nie pozostają nasze tutaj starania bez echa i w miarę możliwości te środki co roku są pozyskiwane i oby tak dalej było.
Budżet pozytywnie oceniła Regionalna Izba Obrachunkowa oraz Komisje Stałe Rady Miejskiej w Baranowie Sandomierskim. Przełożyło się to na głosowanie. Radni jednogłośnie przyjęli budżet na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok oraz wieloletnią prognozę finansową miasta i gminy Baranów Sandomierski na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego czwartego.
Są spotkania międzysesyjne, gdzie poszczególni radni zgłaszają swoje uwagi i w miarę to jest, w miarę to uwzględniane są te uwagi w trakcie prac nad budżetem. Również dlatego później przychodzimy tutaj na salę i nikt nie skacze sobie do oczu. Chodzi o to, żeby właśnie uniknąć publicznie tego skakania sobie do oczu, a często, na, jak widzimy na nie, w niektórych sytuacjach, przy niektórych nawet i w Sejmie, gdzie skaczą sobie, popychają się, natomiast u nas tego nie ma. To, to jest wcześniej załatwiane właśnie w pracach komisji czy na spotkaniach międzysesyjnych i dzięki temu jest taki efekt jak dzisiaj, że wszyscy jednogłośnie głosują, aczkolwiek nie można powiedzieć, że budżet, który był przedstawiony przez pana burmistrza i opracowany przez panią skarbnik, nie uległ tutaj zmianie. Musi, uległ właśnie po części właśnie propozycjom radnych, został zmieniony i te, te, te zmiany w miarę możliwie zostały uwzględnione.
To właśnie dobra współpraca z burmistrzem i zaangażowanie radnych prowadzą do tego, że mimo ograniczonych możliwości udaje się kolejny raz znaleźć optymalne rozwiązanie. W Baranowie Sandomierskim nie jest to proste, bo każda miejscowość ma swoje potrzeby i aspiracje. Mimo tego liczne rozmowy i spotkania pozwalają na to, by w zgodzie realizować wszystkie zadania.
No jest to pewnego rodzaju sukces, tak to należy nazwać, że się udaje uzyskać taki konsensus, prawda, w stosunku do tych kluczowych uchwał głosowanych przez, przez samorząd gminy Baranów Sandomierskim, czy absolutorium, czy projekt budżetu, czy jakieś zmiany w budżecie, które też mają miejsce na, na przełomie roku. No, udaje się te inwestycje realizować bez, bez takich większych napięć. Myślę, że dzięki temu, że no, osiągamy, realizujemy taki zrównoważony rozwój pomiędzy poszczególnymi miejscowościami.